Halo, halo, witajcie. Dress Code Outdoor Fishing. Robert z tej strony, cześć. Wszyscy już zaczęli sezon szczupakowy. Ja z poślizgiem, ale w nowym stylu. Mianowicie, zaraz zobaczycie, nowy bolid czeka. Jestem na naszym klubowym jeziorku. Zasięgnąłem języka od początku sezonu przez te kilka dni. Na łódkach i na brzegu połowiono kilkanaście, kilkadziesiąt może fajnych, takich sportowych szczupaków, bez okazów. Nie liczę na fart z zeszłego roku i 1,05 m, chociaż w duchu oczywiście chciałbym takiego szczapić, a tutaj takie są, ale każdy będzie mnie dzisiaj cieszył, szczególnie, że będzie to dla mnie zupełnie nowe wyzwanie. Na czym? Zaraz Wam pokażę. Tymczasem dress code outdoor, outfity, czapeczki i wszystko na stronie facebookowej dla chętnych, tych, którzy lubią po prostu swoje ryby i gadżety z tym związane. A ja już nie przynudzam, lecę na wodę. Zobaczcie. Oto to nowy bolid. Ponton jednoosobowy Kolibri, chyba 1,80 m. Niedużo wagi. Zamieniłem jeden z moich bellyboatów na coś z podłogą i wyżej można siedzieć i można stanąć. Nie trzeba zakładać spodniobutów, ale nie odchodzę od bellyboatów. Jeszcze mam dwa i uwielbiam na nich pływać, ale tu na naszym klubowym jeziorku z przyjemnością będę śmigał tym. Teraz na wiosłach, ale jest silnik elektryczny, tylko muszę nowy akumulator dokupić. No dobra. Jest dipper, żeby zobaczyć, gdzie rybki stoją. Jest kawka, jest podbieraczek. Są dwa kije, mucha i spin. Tacka, coś do cumowania, jezioro, przygoda i ja. Trzymajcie kciuki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A pogoda się zmieniła, lało, padało, ochłodziło się, mgła na tafli. Zupełnie inaczej niż pierwsze dni sezonu. Ale może to uruchomi większe ryby. Pokażę to czas. Ahoj, przygodo. Tutaj pan ma, widzę, spławiki zarzucone. Nie ma co. Na razie popłynę tutaj, w drugą stronę. Powiem wam szczerze, że upał zelżał.
Ale pływanie na takim bączku, na wiosełkach jest zupełnie, zupełnie ok. Pierwsze koty za płot. Wiem od chłopaków, że te ryby jak co roku na tym jeziorze chimeryczne, trudne, jest ich dużo, ale wszystkie, naprawdę wszystkie w większości łowi się w strefie bardzo, bardzo przytrzcinowej, grążelowej. Na spadku dna tutaj lekkiego albo w samych, naprawdę w samych grążelach, nenufarach i trzcinach, więc to już jest praktyka wieloletnia, specyfika tego jeziora. Ale super się pływa na tym bączku małym. Uruchomiłem dipera. Ryby, raczej białoryb. Zobaczcie, ile tego jest pod samą łódką. 2,9 do 3 głębokości. Temperatura 17 stopni. O, już myślałem, że ryba, a tu niestety, stety, niestety zaczep, ale miękki, więc okej. Ale gdzie zaczepy, tam potwory. Jestem sam na zbiorniku. Cisza, spokój, wiatr ucichł. Po prostu jest fenomenalnie. Ale po tym ochłodzeniu w kontrze do relacji kolegów z początku maja, kiedy było słonecznie i ciepło, no ryby przypauzowały ewidentnie, bo kilkanaście szczupaków w ciągu kilku godzin nie było jakąś rewelacją, a teraz cisza.
Zmiana ciśnienia, temperatury, nasłonecznienia, to wszystko ma znaczenie. Ale w końcu któryś się odpali. Mówiłem głębszą strefę przy palikach, tam jest 4 metry na spina, ale tutaj wzdłuż trzcin, gdzie Deeper pokazuje do 2,5 metra z muchą. Teraz mucha kolegi ryby na swoim. Taki papug. Linka Rio Outbound Intermedium łamane na pływającą. Wystarczająco, żeby tutaj obłowić te przytrzcinowe strefy. Nie trzeba łowić głęboko. Jak będą chciały, to po prostu wyjdą do much. Deeper pika nieustannie. Wypłynąłem ze strefy nawietrznej na zawietrzną tutaj w cichą zatokę. Miałem tutaj swego czasu fantastyczne ryby, które się tu kryły w tych grążelach i trzcinach. Póki one jeszcze nie wybiją tak mocno, jest szansa tu obłowić parę tych małych oczek. Z szansą na szczupłego oczywiście. Miałem tu ryby do metra, więc zawsze miło wspominam te wyprawy tutaj. Pierwszy dziś inauguracyjny szczupły spod samego mikro pontonu. Sportowy, ale jakże piękny. Zażar łocie gumę, aż miło. Zaraz się go wyczepi i sobie popłynie kolega sympatyczny. Chodź tutaj, chłopaku. A, trzeba go wziąć do ręki niestety. Okej. <laughs> Okay. Ło! Aż tak to nie. Nie trzeba się tak szamotać. Zaraz cię wypuścimy, chłopaku.
Hop. Wyczepiony na taką gumę. Okej. Płyń sobie. Popłynął. Pierwsza ryba z sezonu. W takich grążelowych oczkach uwielbiam łowić na muchę. Siadła naprawdę gruba ryba. Okej. Hello, mama. Łocie, kurde. <laughs> To, co lubię najbardziej. Okej. Ole silny. O, z pontonem mnie zabiera. <laughs> Łocie, kurde. Skubaniutki. Okej. Ło, deska mi się zawaliła. <laughs> Dobre sobie. Okej. Skubany, ale silny. Fantastycznie. Więc początek sezonu znowu z muchą przyfarcił mi dobrą rybą, która się zapięła jednocześnie w grążela. No kurde, ryba, chodź no. Już nie wiem, co mam ciągnąć. Czy grążel, czy szczupaka. No dobra. Zobaczcie. Metrówka. O! <laughs> Się odczepił metrowy szczupak. Bardzo fajny. Uuu. Takie rozpoczęcie sezonu. To ja lubię. Mucha górą. Tym razem mucha ryby na swoim. Dzięki, koleś. Była fajna ryba. Odpięła się, ale to był dobry metr. Oh yeah. <laughs> Dress Code Outdoor Fishing. Robert, cześć.
Dopłynąłem, kończę. A jak z uśmiechem. Trzy ryby miałem w kontakcie, jeden spięty, jeden sportowy, taki 50+, no i fantastyczny, metrowy, który się wypiął z muchy tuż przy pontonie, więc można go zaliczyć. Chciałbym, żeby zawsze mieć takie rozpoczęcia. Nie wiem jak u was, ale trzymam kciuki, żeby nadchodzący sezon wiosenno-letni był dla was udany. Wszystkiego dobrego.